Cześć moi drodzy, siemaneczko. Dzisiaj można powiedzieć, że zrobimy sobie taki filmik dwudniowy. Jest godzina 7:12 rano i tutaj koło Drezna jestem. Dostałem zlecenie wczoraj wieczorem na załadunek kurde, pszenicznego peletu. Co tak w tłumaczeniu tak by wyszło, bo to się nazywa... A to mniejsza z tym, jak się nazywa. No ale tak mniej więcej o to chodzi, że mamy do młynu pojechać i załadować jakieś, podejrzewam, że to będą jakieś otręby, jakieś coś w tym rodzaju. Właśnie związane z pszenicą. Bo to jest techniczna beczka, a w młynie, no to wiadomo, to raczej spożywkę się na ogół ładuje, nie? No dobra, zobaczymy, co to będzie, jedziemy na miejsce i widzimy się. Jeszcze troszkę koreczka i tam po lewej już widać nasz punkt docelowy, czyli młyn. Młyn w Dreźnie. Zobaczymy, co to będzie, kurde, za wynalazek. Silosy są, jakby nie patrzeć, czyli coś tam poładujemy, myślę. Kurde, gorsze jest to, że nie mam trzech ostatnich produktów wpisanych na dokumencie czystości i obawiam się, że może być, kurczę, problem z tego powodu. No ale dobra, będziemy myśleć. Odmiany są takie bajery. Najpierw wpisujesz kod i wtedy postępujesz zgodnie z instrukcją obsługi, więc taki pierwszy raz się spotkałem z takim załadunkiem. No to ładujemy samodzielnie. Kod wpisałem, więc się cofamy do środka. Na razie tak by to wyglądało, już widzę, szpatułka do przesuwania towaru jest, więc obstawiam, że do 5 dekielków będziemy ładować. Dobra, to jedziemy. Co tu jest grane? To jest ta sama instrukcja, a jest jakiś ten... Okej, dobra, to czekajcie, sobie powpisuję i zobaczymy. Nie wiem, bez kitu jeszcze tu nie byłem. Znaczy w ogóle z takim systemem się nie spotkałem. Ale jest telefon, a tu jest drukarka, tu jest tuba do próbki. Wszystko jasne mniej więcej. Wam szczerze, dość specyficzny ten załadunek. Taki ten kodzik kreskowy dostaliśmy. I dopiero jak go zeskanowałem, dopiero wtedy zielony mogłem nacisnąć i dopiero wtedy się załadunek zaczął. 25,5 tony. No dobra, zobaczymy. No na razie idzie jakoś. Kurde, no, szczerze mówiąc jeszcze nie ładowałem w takim miejscu. Jak fajnie produkt widać, jak leci tam w tym okienku. Więc myślę, dość szybko pójdzie. Dobrze, zacząłem od drugiego dekla. Weźmiemy, załadujemy do drugiego, czwartego i zobaczymy jak te. Zobaczymy, czy będzie full, czy nie full. Kurde.
To zejście trochę marne. <laughs> Pistolet na sprężone powietrze, bo zobaczcie, coś im kurde chyba te uszczeleczki nie trzymają. No, sypie się na silos i tak. Na razie 4 tony mamy na pierwszym dekielku. W zależności od tego, jak to tam będzie szło, no to tak mniej więcej do 12-13 ton nawet na pierwszy dekiel może iść. Znaczy na drugi. No tak, jeżeli to ładuje się tak samo jak mąka. Procedura jest taka, że najpierw wpisujemy ten kod, który jest tutaj, co ziomeczek wpisuje, drzwi się otwierają. Idziemy tutaj do komputera do góry. Otwieramy dekielek, opuszczamy syf. Wtedy się nam waga taruje. Następnie skanujemy kod, tutaj po lewej stronie jest skaner. Pojawia się etykietka, bierzemy próbę. Wrzucamy tutaj do tej tuby na dole, jest zaznaczone podpis i papiery i wyjazd. A na razie na pierwszym dekielku mamy 8,5 tony, więc myślę, załaduję drugi i czwarty i zobaczymy, jak wtedy wyjdzie z objętością, nie? To najwyżej doładujemy chyba piąty, tak mi się wydaje, bo tutaj będzie z 12-13 ton na drugim deklu, to do piątki wtedy wrzucimy. Do sterowania tą szyną u góry, nie? To tutaj mamy guziczki i nie musimy podjeżdżać, tylko po prostu te rękawy sobie ustawiamy tak, jak nam tutaj pasuje. No, są spoko nawet, to nawet pasują o dziwo, więc tutaj ręką można sobie trochę nakierować prawo, lewo. To akurat fajne, że nie trzeba podjeżdżać. O, dobra, skończyło. Ile nam weszło do pierwszego? 11 ton. Czyli dobra, czyli myślę do czwartego i piątego mamy full. Drugi dekielek pełen i zobaczcie, to faktycznie jest pelet, czyli obstawiam, że będzie grawitacyjny rozładunek. Na chwilę obecną mamy 20 ton 200. Więc tu nie wejdzie nam na pewno do ostatniego 5 ton, to czyli dosypiemy jeszcze do trójeczki, do środkowego. I zobaczymy, jak to wyjdzie. I na pewno będzie trzeba mocno <laughs> odkurzyć tego silosa, bo cały jest kurde brudny, cały brązowy. Sprężone powietrze jest, to myślę nie będzie aż tak źle. Kurde, tu, tu, tam. No strasznie się naspało. A tamta strona silosa cała brązowa jest. No dobra, mamy 22,5. Ciekawe, czy wejdzie. Już sobie narzędzia przygotowałem.
Nie no, taki załadunek spoko, jest samodzielny, bez tutaj nikogo, kompletnie nikogo nie ma. No, waga jest od razu, papiery też niby od razu drukują. To naprawdę spoko załadunek. <clears throat> Niestety musiałem do jedynki wsypać, bo do trójki mi zabrakło jakieś 20 centymetrów. <laughs> No, to się zdarza. No, ale tam tylko tona zabrakła, więc myślę, będzie spoko. 25,5. Powinno się zatrzymać już. 25 520. Dobra, czyści się. Okej. No to trochę mi sprzątania zostało i mamy fajrant. Okej. Good. Taki efekt końcowy mamy. <laughs> Ale oczywiście jak na złość drukarka się zrąbała i nie mogę wydrukować drugiej etykiety, więc i tak, i tak musiałem po obsługę dzwonić. Mruga na czerwono i dupa. No i dobra, powiem wam, jako tako poszło, ale kurde, masakra z tą drukarką. No ale co zrobisz? Automatyzacja automatyzacją, ale niestety tyle ile razy jestem w tych młynach, to praktycznie za każdym jednym razem coś się tam pierdzieli. Albo z tymi, wiecie, z tymi rękawami, które schodzą, się blokują, albo nie wiem, albo z tymi komputerami, drukarkami, plombami, albo z czymkolwiek innym. Za każdym jednym razem coś tam nie gra. Załadowane mamy, myślę, dojadę do tej paszarni i jutro sobie nagramy drugą część tego filmiku, żeby nie trwał nie wiadomo ile, a pewnie ciekawi jesteście, jak to będzie wyglądało z tym, słowo mi wpadło, peletem, o, z tym peletem. Dobra, to na razie trzymajcie się i do jutra. Dla mnie do jutra, a dla was pewnie za jakieś 2 dni.